Tutaj jest taka opcja, że praktycznie w ogóle nie działają hamulce i jak na przykład jedziesz z górki i puścisz sprzęgło, to on praktycznie staje.
Musisz napompować mu hamulce. Tak, jak widać. Obok mnie Dagmara Ikiert, która kieruje tutaj całym tym ośrodkiem, pomaga dzieciom okolicznym, jak i nawet chyba dalszym. Co mi powiesz o mambo? Bo właściwie nigdzie o tym nic nie ma.
No niełatwo jest znaleźć generalnie jakiekolwiek informacje, to raczej nie są miejsca, które opisuje się na Wikipedii. Generalnie góry Usambara są bardzo ciekawym takim miejscem w ogóle jako obszar w Tanzanii, ponieważ w ogóle nie w taki sposób kojarzy się wszystkim Afryka. Tak, wszyscy myśląc o Tanzanii, o Afryce, myślą, wyobrażają sobie safari, sawannę, wielkie, płaskie przestrzenie, tak, pokryte złotą trawą. No a tutaj góry, które przez wiele, wiele lat, dopóki Europejczycy się nie pojawili, były pokryte lasem deszczowym. Ponieważ całe góry Usambara to był generalnie las deszczowy. Nawet u nas używa się takiego określenia jak cloud forest, czyli las chmur w sumie, ponieważ faktycznie ten malutki wycinek lasu deszczowego, który jeszcze tutaj pozostał, odpowiada za produkcję chmur dla praktycznie całego regionu, więc jest to bardzo ważny element w ogóle klimatu. Mambo mówi się o tym, Mambo to w ogóle taka śmieszna nazwa, ponieważ wioska nazywa się Mambo, a Mambo jest to również jedno z najbardziej popularnych pozdrowień w języku Suahili.
Mambo, a odpowiada się Poe.
Poa.
Poa, tak?
Tak, Poa. Więc mówi się o tym, że podobno nazwa, czy oczywiście legenda bardzo mało związana z faktem tak naprawdę, mówi się o tym, że podobno nazwa wzięła się od tego, że jaskinie Mambo, które położone są kawałeczek dosłownie niżej, gdzie rozpoczęła się w ogóle jak gdyby działalność ludzka tutaj w tym regionie, dlatego że było to doskonałe miejsce do schronienia, chroniące przed atakami, przede wszystkim plemion masajskich, które zamieszkują na dole.
Mówi się o tym, że podobno te skały, które tam spadły, ponieważ to jest taka jaskinia, która utworzyła się po prostu ze skały, która się obsunęła. Mówi się o tym, że podobno było to takie piękne i taki był to piękny twór, że mieszkańcy, jak zobaczyli tą utworzoną jaskinię, powiedzieli mambo, no bo to takie piękne. A mambo to takie trudne do przetłumaczenia w sumie słowo, ale takie oznaczające trochę dobrze, fajnie. No i stąd podobno wzięła się nazwa wioski. Taka, powiedzmy, dość ciekawe wytłumaczenie.
A czy wiesz, w którym powstała ta współczesna? Bo rozumiem w takim razie, że tu w czasach starożytnych, dawnych, prehistorycznych żyli ludzie. Zresztą jest to miejsce, są to miejsca, gdzie w ogóle Tanzania, gdzie tutaj jest pierwsze osadnictwo ludzkie i wszystko związane z człowiekiem. Natomiast czy wiesz, kiedy samo Mambo mogło powstać? Czy tam jest jakaś data?
Nie, ciężko powiedzieć o czymś takim. Tak naprawdę jakikolwiek wykaz tego typu wiosek, w ogóle tego typu wiosek zaczął się tak naprawdę dopiero po odzyskaniu niepodległości przez Tanzanię w latach 70., ponieważ wcześniej raczej za kolonialnych czasów nie było prowadzonej żadnej inwentaryzacji tych mniejszych miejsc, tak? Europejczycy koncentrowali się wyłącznie na dużych ośrodkach miejskich i zresztą w czasach właśnie niemieckich góry Usambara wypłynęły bardzo wysoko, dlatego że w Lushoto, położonym 2 godziny stąd, które jest stolicą naszego dystryktu, Niemcy mieli swoją stolicę, osobną walutę. No było to dość rozsądne posunięcie, dlatego że u nas na przykład w porównaniu z innymi częściami Tanzanii, tej położonej na płaskowyżu, nie ma komarów, nie ma malarii, nie ma zagrożenia.
Zagroda stajnia wygląda dość prosto. Jest generalnie całkowicie na zewnątrz. Idziemy zobaczyć, tak wygląda chatka dla królika,
Still new. No one.
ale puste.
For rabbits, but not yet.
Okej. Gliniana chatka po prostu. Warsztat motocyklowy, można powiedzieć. This is China. Chinese. A model? Name this motor
No Fecon, I'm King Lion. King Lion. This is King Lion, that is Fecon.
King Lion.
Yes. King Lion.
Marki, których nie znamy, to nie są stare motocykle, widać po budowie i sposobie produkcji. Fecon, this is China. China. O, wszystko chińskie. Oni tutaj nie mają swojej produkcji w Tanzanii. Nie ma motocykli, nie ma samochodów, ale patrzcie się, jakie świetne wyposażenie. Głośniki, muzyka na całość.
Jeżdżą tutaj często w trójkę, a nawet w cztery osoby na motocyklu. Jest to norma. Spotkaliśmy przed chwilą młodych ludzi, oczywiście znajome Oli, i została poczęstowana trzciną cukrową.
Już do połowy obgryzioną. So, ta trzcina już jest do połowy obgryziona, ale to nikomu nie przeszkadza w Afryce. A jak się za nią zabrać? A mianowicie tak.
A jaki ma smak?
Jest słodka, bardzo soczysta i tak się ją żuje, dopóki nie będzie przypominać trocin.
Okej.
A potem się ją porzuca w przestrzeń.
Pewnie gdzieś, ja teraz nie mogę skosztować, bo nie mogę mieć ani lepiących rąk, bo cały czas trzymam sprzęt, ale jak tylko się nadarzy okazja, to będę to próbować.
Jina langu ni Ola.
Hello? Hello? <laughs>
Unaweza kucheza? Ask her to show.
Zobaczymy, jak to się gra. Jest, o.
Kucheza.
Super. You show me. Play.
Mwana
Oh, look, he's playing.
O. Uhuhu. Jest poniżej dom. A tutaj idziemy bez barierek. Nie ma u mnie. Wchodzimy teraz do tradycyjnego domostwa.
Karibu.
Welcome.
O, dziękuję.
Asante.
Mogę sobie usiąść. Przypatrzcie się, jak tutaj jest.
Umeamkaje mama?
Salama, mmeamkaje nyie?
Tutaj się gotuje. Tutaj jest właścicielka domu. To jest kuchnia. Jak oni tu mieszkają, czyli na przykład
Taya kama
ile mają tych pomieszczeń.
Potato.
Mwenye kuduya kubadikia mazi.
Iki.
Here is water.
No. Czyli jesteśmy w kuchni, no to tu myślę, że wszyscy zrozumieli, jak i widzą.
We have cupboard, kitchen cupboard, cups, and here is a plastic, Chinese plastic for water.
Okej. Tutaj gotują się ziemniaki. Tutaj jest szafka. Chiński plastik na wodę.
Okej. No i o, widzę, tak.
We take this.
Mhm. Okej. A tutaj mamy typową kurną chatę, czyli tak jak kiedyś w Polsce było to wszystko wykonywane, tak tutaj też mamy na samej górze przepuszczalny na pewno dym
That is to dry firewood or cassava, beans. But also we have big
O, big storage.
dach.
ladder.
I tutaj mamy, to jest do
Go up.
To jest do suszenia naczyń, do suszenia fasoli na przykład.
suszenia, tak? Okej.
Zgodnie z tym, co przed chwilą opowiedział nam Joseph, robi się bardzo gorąco od dachu i tutaj przechowują kukurydzę, z której robią później ugali, drewno, które wykorzystują do opału oraz banany, jeśli zbiorą banany, które jeszcze nie są dojrzałe, kładą je tutaj, a z uwagi na wysoką temperaturę bardzo szybko dojrzewają.
Okej, w ogóle tu jest bardzo gorąco, duszno i zadymione. To warto to wspomnieć. No i widać tutaj pewnie elementy właśnie do tego, żeby mógł dym uchodzić. To, co mówiłem na dole. W tej chwili zostaliśmy poczęstowani ziemniakami prosto z gotowania, że nie musimy brać ze sobą jedzenia.
Że te wszystkie twoje choroby zostały zabrane przez kurczaka i później jest zabijany. Odcinają mu głowę i dają mu biegać po podwórku.
If it dies like this, if it dies like this, it shows that the medicine is going to work.
Bez głowy?
Or if it's like this, medicine is going to work.
Jeśli kurczak umiera w taki sposób zademonstrowany przez Josepha,
Like this or this, medicine is going to work.
i wtedy lekarstwa zadziałają.
Umekigwa hivi inatendaze?
Ikifunika hivyo ikifunika hizo ni ishara ambayo utaikuti mafati magumu kwamba ndai labda ningekuwa dati taunga takamba hivyo namba tunge na vimeta kamba tiva na mateka jo mateka vyage mwe ushungwa nyuka ushungwa jula kimeta kamba kamembe kembe kemtanda shi
Oh, that get some problem.
Jeśli kurczak umiera w taki sposób, to wtedy lekarstwo nie zadziała, a nawet więcej ktoś z twojej rodziny może mieć problemy zdrowotne.
If it dies like this, it shows that let's depend on the God.
kati hagi unawasunga makini kamba kahagi
Jeśli umiera na pleckach, to znaczy, że wszystko zależy, wszystko jest w rękach Boga.
Either can work or not.
Wtedy może się uleczyć, ale nie musi.
Islam wala Kristo.
Powstało to ich
Yani ni kwamba hivi
Kabla
tradycyjna religia przed
vitu,
Ukristo wala Uislamu ina.
powstaniem chrześcijaństwa i islamu i to się odnosi wyłącznie do przyrody, do ziół i nie ma związku z religią.
yani hivi havina udini kwa maana hivi
Okej,
Atagamba kali mumeza kwa tangika mbini hapa ngase mhondo mambeza.
Dzisiaj pijemy kawę w Mambo, w Mambo View Point. Poniżej nas i tak wokół jest wioska Mambo. Ja coś powiem o kawie, bo generalnie to jest taka ciekawostka, że nawet jak tutaj się idzie gdzieś do baru i pisze na przykład kafe, to tam kawy nie będzie. Nie będzie tam kawy. Będzie herbata na przykład imbirowa, świetna, naprawdę smakująca. Kawa ta nie jest włoska, natomiast mi bardzo smakuje i piję ją w formie gorzkiej. Jesteśmy teraz w barze. What name bar?
Nido Cave, Nido Cave.
Nido. Nido Kef, czyli bar kawowy. I can drink coffee?
Tea.
Tea, ok. Bar kawowy, ale do picia jest tylko herbata. Jestem tutaj z Josephem. Joseph pije herbatkę ze spodka, ponieważ gorąca, ja poprosiłem drugi kubek. Herbata jest imbirowa. Bardzo dobra i bardzo, bardzo słodka, co na przykład nie zaskakuje, że jest w ogóle tak słodka, chociaż kiedy byłem w Maroku czy w Turcji, tam też piją bardzo słodkie napoje. Bardzo dobra. Tym razem nie kawa.
This umbrella like this.
A, umbrella.
Umbrella also he can repair.
Też parasole, czyli wszystkie takie rzeczy. Jak widzicie, skład butów. I ten pan to wszystko wykonuje tutaj na miejscu. Tu już pani klientka czeka.
It's too cold, he has this to get warm.
Tutaj się gumę topi. Przygotowuję tutaj gumę. But jest najpierw zszyty, a potem jest na niego naklejona łatka z innego starego gumiaka.
Pana viatu mzi mzima sadisa mtu wananga mtu ni huyo. Jachebuka ita hamtu mmoja. Ana mashine, ana kile kintu, ilo akoshwa viatu vihia.
New shoes. Powiedziałem właśnie panu, że w polskich miastach prawie nie ma szewców. Się dość zdziwił, że są tylko do takich porządnych i drogich butów.
Dada sona hande nguvu.
I generalnie to je wykonują.
Wai. Vyeti takosho matangazo.
Widzimy, że maszyna jest nożna, tak jak szyły nasze babcie. I ma taką malutką kanciapę i szyje tutaj. To tylko jest pokaz dla nas tej szmatki, o co chodzi z szyciem. A tak tutaj wyglądają właśnie kawiarnie. W jednej z takich oczywiście byliśmy.
Tabu. Mzungu hem.
Jak myślicie, gdzie teraz siedzimy z Josephem? Ha, jesteśmy w kinie. Tutaj jest wielki monitor. Wtedy jak wyświetlają, widać, że jest tutaj też prąd. No i tutaj cała ekipa siedzi. Jak jest chłodno, no to grzeją chyba gdzieś tutaj palenisko. Nie wiem nawet gdzie, ale gdzieś tutaj grzeją.
European League 1,000, Tanzanian League 5,000, children 300.
O, a tutaj mamy...
If you don't have money, stay out.
O, widzicie? Mamy nawet wycenę, jak co kosztuje. A z zewnątrz? A z zewnątrz wygląda kino w ten sposób.